Witam wszystkich. Pora na ogłoszenie wyników ostatniego konkursu organizowanego wspólnie ze sklepem internetowym myjauto.pl. Przypomnę tylko, że do wygrania jest komplet kosmetyków samochodowych składających się z produktów Turtle Eyes Wax oraz Turtle Eyes Wheel Clean. To będzie główną nagrodą. Dodatkowo wylosuję także dwie osoby, które otrzymają nagrodę pocieszenia w postaci preparatu do czyszczenia felk Turtle Eyes Wheel Clean. Nagrody w konkursie ufundował sklep myjauto.pl. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba było oczywiście odpowiedzieć poprawnie na pytania zamieszczone na Automotive Blogu. Spośród nadesłanych zgłoszeń wybrałem te z poprawnymi odpowiedziami oraz te nadesłane przez osoby, które nie złamały regulaminu, to znaczy wiele zgłoszeń w krótkim przedziale czasu z tego samego IP zostało wyeliminowanych z losowania. Tak jak pisałem, no, liczę na Waszą uczciwość, więc lepiej jest przysłać jedno zgłoszenie, niżeli przysłać ich 15, wiedząc, czy tam zdając sobie sprawę, że ja takie zgłoszenie usunę. Okej. To, co widzicie teraz na ekranie, to są jedynie prawidłowe zgłoszenia, które otrzymałem. No i tak jak było to poprzednio, podczas poprzednich losowań, tutaj posłużę się, można powiedzieć, Excelem do wylosowania osoby. W kolumnie C przy użyciu losowej funkcji, przy użyciu Excelowej funkcji los wypełnię tą komórkę losową wartością. Teraz wypełnię wszystkie komórki w danej kolumnie. OK. Skopiuję sobie teraz tą kolumnę. Wkleję tutaj. Wkleję tylko wartości. Tą kolumnę teraz mogę usunąć. Całą. OK. No i dobrze. Wygrywa osoba, która będzie miała największą wygenerowaną losową wartość przy swoim zgłoszeniu i od razu pierwsza nagroda pocieszenia będzie to osoba z kolejną najwyższą wygenerowaną losową wartością. Sortuję malejąco i ok. Zwycięzcą jest Jarosław Łudyga, który otrzymuje pierwszą nagrodę, a drugą nagrodę otrzymuje Dominika Mańka.
Ok, teraz jeszcze pora jest na ostatnią nagrodę pocieszenia, drugą. I ta nagroda przypadnie osobie, która miała najmniejszą losowo wygenerowaną wartość przy swoim zgłoszeniu. Leokadia. No i proszę bardzo, dla potwierdzenia tak wyglądają wyniki. Dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Skontaktuję się z wylosowanymi osobami mailowo celem potwierdzenia udziału w konkursie. Gratuluję zwycięzcy i osobom, które zdobyły nagrodę pocieszenia. Wszystkich czytelników, którzy nadesłali swoje zgłoszenia, zapraszam do częstszych odwiedzin na moim blogu i do wypatrywania informacji o konkursie. Tutaj dodam tylko, że od najbliższego poniedziałku, czyli od 17 maja na Automotive Blogu startują dwa konkursy organizowane wspólnie z Mazdą i z Oplem. Do wygrania będą gadżety tychże producentów motoryzacyjnych. Wydaje mi się, że konkursy będą ciekawe, więc zapraszam Was do odwiedzin bloga lub też do śledzenia informacji o konkursie w serwisach społecznościowych. Przypomnę tylko, że moje profile Automotive Bloga są dostępne na naszej klasie, w Facebooku, no i można mnie też śledzić na Blipie. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego weekendu i przypominam o poniedziałkowym konkursie.